Ja też.
Zamykam to przedszkole natychmiast. Albo jeszcze szybciej.
I to jest bardzo dobra decyzja.
Zgadzam się z panią. Decyzja super, bardzo dobra. Wojtusiu, chodź, idziemy. Znajdziemy sobie, synku, inne przedszkole.
Ale mamusiu, czy będziemy do tej piaskownicy jeszcze przychodzić?
Wojtusiu, do tej piaskownicy to na pewno nie przyjdziemy już nigdy. Chodź, chodź do domu, synku.
Pizza, pizza, pizza.
Chodź ty do domu.
No i co teraz?
No nie wiem, niech panie sobie założą może firmę transportową.
Ciekawe, co wymyślą. Ewunia, my też już idziemy. Nie, to przedszkole jest...
Klementyna.
Słucham, koleżanko.
Ja chyba wiem, co będziemy robić.
Ja chyba też.
Poczekasz tutaj chwilę?
A, co mam do roboty? Poczekam, mam dużo czasu.
Och, byle tylko nie przedszkole ani gastronomię.
Dobrze, dobrze.
Siedź tu grzecznie, ty łobuzie. Przez ciebie to wszystko tu jest. No pewno. Będziesz siedział w domu.
Nie.
Zobaczysz.
Nie.
Proszę. Nie uważasz, że jest tutaj jednak dużo liści do posprzątania?
No dużo jest. Nareszcie czuję się spełniona.
Czesiu, idź do piaskownicy, posprzątaj zabawki.
Co tak siedzicie?
Nie, nie lubię sprzątać.
Posprzątaj zabawki.
To niestety już koniec. Chyba,
że chcecie się zobaczyć, jak sprzątamy.
Tak. Naszymi miotłami. A może najpierw pójdziemy na dobrą pizzę, a później będziemy sprzątać.
Wiesz, Klementyna, ja tak myślę, niezależnie co będziemy, co zaczynamy robić, to ciągle jednakowo kończymy.
Z miotłami. No miotłami. Najlepiej nam to wychodzi. No, ale słuchaj, co ona mówiła o tej firmie transportowej?
O właśnie, jaki to <laughs> Super.
Założymy?
To jest dobry pomysł.
Założymy transportową firmę.
Dajmy, Dajmy spokój.
Czesiu!
Idziemy na pizzę.
Idziemy do domu.
O, Pizza, miam, miam.
Kupimy ci pizzę.
Ale bądź grzeczny.
Tylko kawałek wielki.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zjem, miam, miam, miam.
Chodźcie.